Tu już mam... Ajajajajaj. Ale żeś odjebał manianę, gościu, jak zwykle. I am very sad because nobody won't watch my videos. Oh, oh, oh. No i dobra, teraz sobie przypomnieć, co było od czego. Na szczęście opisałem sobie wszystko, bo człowiek nie będzie pamiętał, no i też łatwiej dojść później do czego. Także każda wtyczka, każdy kabelek jest opisany, dzięki czemu łatwo można sobie dojść, co jest od czego. Tu mamy wiązkę kabinową, <clears throat> to już jest wiązka tutaj silnikowa, napędów, no i przednich świateł, też z taką dużą rozdzielką. Tu mamy kompa od gazu i gaz będziemy zostawiać, bo czemu nie? Tu jest komputer silnika skrzyni, trochę się wszystko zakurzyło, leżało na regale, a przy okazji w międzyczasie była robiona antresola i troszkę się to opyliło, ale zaraz sobie to podczyścimy. No i dobra, najważniejsza jest wiązka teraz kabinowa, żeby sobie po prostu dorobić mocowania. W zasadzie głównie mocowanie tutaj tego, mocowanko tego i mocowanko tutaj komputerka od napędów. No i napęd na tył albo do ten napęd na cztery koła. Tu mamy elektryczny, elektronicznie, elektroniczny przełącznik. No i dobra. No i tutaj mam wiązkę silnikową, a we wnętrzu mam wiązkę kabinową i powoli sobie rozkładam wszystkie elementy tam, gdzie bym chciał i dorabiam sobie mocowania do poszczególnych elementów w nadwoziu. Tak i zastanawiam się, gdzie one powinny pójść, żeby to wszystko ładnie rozmieścić, żeby później to ładnie kable poukładać, żeby to zajmowało jak najmniej miejsca, ale też żeby był dostęp. No, także, także tak to jest z tymi kabelkami. Dobra, dawno nic nie zamieszczałem na YouTubie, i więc wjechał ostatnio nowy filmik, trochę toporny, muszę się rozgrzać z montażem. Natomiast rozkładamy w tej chwili wiązkę tutaj kabli. No i jako że ta wiązka kabli wcześniej była zamocowana od spodu do deski rozdzielczej z Durango, której już nie mamy, no bo mamy deskę z Chevroleta, to musimy sobie wykonać Nowe mocowania, tak żeby zaadaptować sobie przeróżne elementy tej wiązki tutaj i umieścić konkretnie tutaj pod spodem, tak żeby też po prostu poukrywać maksymalnie tą wiązkę, więc dorabiam sobie customowe uchwyty na przeróżne przełączniki, na przeróżne oporniki i, i inne cudniki, komputerki, moduły. No i to będziemy zaraz sobie tutaj w odpowiednich miejscach wcykiwać, żeby, żeby po prostu to wszystko było fajnie, profesjonalnie zamocowane po partacku, po, profesjonalnie na wpół partacko. No i teraz jeszcze sobie właśnie tutaj dorabiam taki uchwyt, który będzie pod włącznik świateł, żeby to wszystko było ładnie zakryte blaszką. Tutaj w ogóle te pokrętła z Durango przypominają bardzo oryginalne te przełączniczki, które są na desce rozdzielczej w Chevrolecie. W zasadzie bardzo, bardzo podobny design, tylko te są trochę mniejsze. Więc sobie tutaj odpowiednio przełącznik od oświetlenia, łącznie z dimmerem i z włączeniem podświetlenia wewnątrz. No i tutaj jeszcze mam taki uchwyt dorobiony na dwa elementy, czyli na przełącznik napędów i na włącznik świateł, łącznie z, z dimmerem, z przyciemnieniem i włącznikiem też oświetlenia w kabinie, bo tutaj jest coś takiego, że jak przesuniemy maksymalnie w jedną stronę, to mamy włączone podświetlenie w kabinie. Więc to sobie zostawię. No to mamy włącznik świateł, tu mamy włącznik od napędu. No i takie coś będzie i to, i to będzie tutaj przyspawane. I to będzie tutaj dorobiona deska rozdzielcza, która będzie lekko okrągła i takie będzie zagłębienie właśnie na te przełączniki. I taki sposób to będę chciał tutaj schować. Także są dorobione blaszki mocujące, żeby to się nie ruszało, żeby właśnie wypadało to tutaj w, w odpowiednio w okręgu. Jeszcze ten okrąg sobie poprawię. Jak już mam te elemenciki, to jeszcze pilnikiem sobie go lekko poprawię. No i to jest dokręcane blaszkami takimi mocującymi. Także na takiej zasadzie tutaj będzie. No i teraz zostało nam jeszcze zrobienie od klimatyzacji, od e, ogrzewania e, podobnego elementu i też go tutaj wkomponowanie w tą deskę, żeby mniej więcej to wyglądało no na epokę, czy, czy powiedzmy chociaż, chociaż trochę nawiązywało klimatem do epoki. Te przełączniki, tak jak mówiłem, są, przypominają te oryginalne z niego, więc coś się przybajeruje i powinno być dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale tak to sobie zrobię, bo tak to sobie zrobię. No i tutaj mam już rozebrany ten pierdolniczek od ogrzewania. No i niestety, mimo że regulacja przykładowo temperatury od-, odbywa się za pomocą suwaków, to i tak to już jest niestety na procesorkach, na wiązce C A N, także nie mamy fizycznego połączenia z nawiewem, tylko wszystko idzie za pomocą kodu zero-jedynkowego, czyli każde nastawienie tutaj temperatury wysyła kod zero-jedynkowy do silniczków na obudowie nagrzewnicy i klimatyzacji, co jak uchylić. Także będą niezłe jaja, żeby to później skalibrować. No ale nic, no rozebrałem to, ponieważ chciałbym ten element zastąpić wykonanym własnoręcznie z blaszki, mniej więcej na wzór tego, tylko właśnie myślałem, że może ten plastik uda mi się wykonać, zamiast tego plastiku wykonać element z metalu, a nie obudowując go metalowym elementem. No, muszę pomyśleć, muszę pomyśleć, jak to zabudować teraz. Hmm, bo tak, tylna szyba nam niepotrzebna, podgrzewanie tylnej szyby nam niepotrzebne, będzie nam potrzebna klimatyzacja, regulacja temperatury osobno pasażer, kierowca, no wiadomo, pozycja nawiewu i prędkość nawiewu. Także tak. No dobra, no kombiniren. Będziemy kombinować. W ogóle najlepsze jest to, że tam jest stół roboczy i tu jest stół roboczy, a ja jak zwykle na kolanach. Tutaj w rogu <laughs> rzeźbię tą blaszkę. Zamiast, kurde, sobie gdzieś tutaj znaleźć miejsce do roboty, to ja jak zwykle w rogu. Ach, człowiek nigdy nie zmądrzeje. No dobra, trzeba wyrzeźbić tą blaszkę i dorobić ten element. No i dobra, to będzie takie coś. Czyli dwa suwaczki, dwa pokrętełka. No. Dwa pokrętełka, dwa suwaczki. Tu będzie jeden przycisk na klimatyzacji. No i dobra, kombinuję trochę, kombinuję. Chodzi mi o to, aby nadać temu nawiewowi, czy te, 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 tym przyciskom do obsługi nawiewu, przełącznikom, ten sam klimat mniej więcej jak miał oryginalny. No nie oryginalny, to jest jakiś aftermarketowy, no ale z epoki. Układ ogrzewania, bo tak ogrzewanie działało na takiej zasadzie, że tu mieliśmy z tyłu wentylator, wiadomo, nagrzewnica, no i się otwierało drzwiczki, czyli to jak się uchyliło te drzwiczki, to wiało na pasażera, jak się uchyliło te drzwiczki, to wiało na kierowcę, a jak się uchyliło te drzwiczki, to wiało ciepłym na nogi. Tu też był przełączniczek, żeby sobie dmuchać na szybę i włącznik wentylatora. No, ja chcę sobie to wystylizować właśnie w podobnym klimacie, czyli właśnie kombinuję, jak tutaj dorobić sobie taką ramkę i do tej ramki będzie ten elemencik właśnie z, z gałeczkami, z suwaczkami, żeby to mniej więcej stylistycznie no, wyglądało mniej więcej jak to. Taki, taki mam koncept. No.
Żeby to właśnie mniej więcej tak to wyglądało i umieścimy to właśnie pod deską w tym samym miejscu, gdzie to było. No trochę powyżej, bo to wiadomo będzie niższe, także będzie wchodzić w deskę, a na dole się jeszcze zrobi jakiś schowek na głośnik czy na coś. No i pomalutku, pomalutku koncepty wchodzą i, i się robi. No i dobra, mam wstępnie tą budkę przygotowaną. Teraz ja tutaj, tutaj pocykam tigiem i będę dorabiał tutaj takie zaokrąglone krawędzie. No, takie cosik. Takie cosik. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale powinno być sympatycznie pod tą deską rozdzielczą. Dobra, to mamy wstępnie cyknięte i teraz do zrobienia tych tutaj łuków spróbujemy sobie na kawałku blaszki użyć młoteczka pneumatycznego. I zaraz sobie spróbujemy dorobić tutaj takie okrągłe dzynk, tylko muszę dociągnąć powietrze i może uda nam się to fajnie zaokrąglić, wtedy wyciąć trójkąciki i będziemy mieli. No i dobra, mam lekką guleczkę. I teraz z tej guleczki będziemy musieli sobie wyciąć te trójkąciki i pomału, pomału będzie to zrobione. No i dobra, przysmarkane, przysmarkane. Zaraz ostygnie, oszlifuję. Jeszcze będę chciał właśnie pójść na młoteczek, delikatnie przejechać to później młoteczkiem też, pneumatycznym tutaj te łuki. Ale tak już delikatnie, żeby po prostu je zrównać po szlifowaniu, ale żeby już tam jakoś tego nie zniekształcić. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to wiadomo. Wiadomo, jak to jest z taką robotą. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak skończymy. No i dobra, jak to ogarnę, to później będę tutaj górę jeszcze do rozkminiał, jak to właśnie tutaj zrobić przejście na kabinkę. trzysta pięćdziesiąt wyświetleń poprzedniego wideo tutaj z monokokiem w tej kabince i z paką, z konstrukcją paki, także kariery youtubera nie zrobię. Ajajajajaj, no dawno nic nie wrzucałem. Dobrze, ale teraz tak, to już mamy cyknięte, szlifnięte, delikatnie trochę przejechane już na, na tym młoteczku z powrotem. I teraz tu muszę się zastanowić, jak dorobić, jak to dalej dorobić. Czy tak, czy tak, gdzie to tutaj, gdzie to tutaj wstawić? Gdzie to tutaj wstawić? Czy może dorobić też taką górę i to jakby zrobić osobny element, taki zaokrąglony, trochę jak radio lampowe to będzie wyglądało. Nie, no raczej bym to zamocował do, do deski.
Znaczy to i tak musi być przykręcane, ale, ale raczej bym to zamontował tu. Ale tak, ale mogę właśnie zrobić delikatne zaokrąglenia jeszcze. Trochę mnie smucą to wyświetlenia, bo się kanał skręcił, zanim ja się zacząłem rozkręcać na dobre. Także yy, jak możecie, to zostawcie lajka, skomentujcie i nawet udostępnijcie film na jakiejś platformie, jeżeli wam się spodobał. No dobra, takie art deco, myślę, takie radyjko art deco. Te pokrętła od tego też są w takim klimacie, w tym klimacie z epoki, takie jak właśnie w tych radyjkach art deco. Te suwaczki, ten przełączniczek. Można by było pomalować na taką kość słoniową wszystkie przełączniki. Tylko że właśnie Chevrolet też nie miał chyba w kości słoniowej tych przełączników. To bardziej auta osobowe. On miał właśnie takie bardziej industrialne, czarne. No jakoś to będzie tu. No myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. I dokładnie tak jak mówiłem, tutaj zaraz zaczniemy dorabiać jeszcze deskę, ale to musimy sobie zaraz przyspawać na początku wszystkie uchwyty. Yy, pomocować wiązkę i założyć wentylator i kolumnę kierowniczą. No i cały ten układ klimy z wentylatorem. Ech, żeby planować dalej. No ale dobra, no coś takiego. Cosik takiego. Zaraz to podszlifujemy, podrównamy. Będzie, myślę, simpatico. No i dobra, to będzie coś takiego. Wiadomo, tu musimy to dobrze spozycjonować i dorobić mocowania z drugiej strony. Natomiast no to jest takie właśnie w takim stylu art deco, myślę. Przycisk od klimy, suwaczki od temperatury, prędkość, no i pozycja, gdzie to będzie dmuchało. No i taki elemencik w klimacie art deco. Myślę, że właśnie będzie idealnie pasował. O, będzie idealnie pasował do wnętrza. No. Także tak. Także tak. O, o, o. No dobrze, jesteśmy na etapie, że mamy w sumie wszystkie już uchwyty dorobione. Teraz musimy je przycykać. Już mam rozplanowane, gdzie je przycykać, ale żeby je, zanim je przy... O. Żeby do, do cykania muszę wyciągnąć z powrotem wiązkę tutaj ze środka, żeby po prostu iskierki nie popaliły mi kabli. Co nagle to po kable. Diable po kable. Czyli trzeba wszystko znowu wytargać, yy, a później znowu wszystko wtargać i tak po sto pięćdziesiąt razy. W takiej customowej robocie. Ale tak to właśnie jest.
Kurwa, ale to splątałem, że teraz nie mogę tego wyplątać. Jak żeś to tutaj trudno. Kurwa. Kurwa, zaplątałem się sam we własną wiązkę. Którędy to to? Ja pierdzielę. What the fuck, kurwa. Co ja tu całość muszę przełożyć? Łeb mi zaraz pęknie. Pęknął mi... A nie, dobra, bo tu się zaczepił jeden, jedna wtyczka się zaczepiła. Aha, to wyglądało, jakby to była jedna wiązka. Dobrze, wyciągamy i zaraz spawamy. No, ale jeszcze nas w sumie czeka jeszcze jedna misja poboczna, bo yy, jako że tu już powoli kończymy, to dobrze było pomyśleć nad pozostałymi elementami. Ale dobra, przecież te trójkąciki jeszcze mieliśmy ogarnąć blacharsko. Yy, jeden jest w miarę ok, ma tylko tutaj w jednym miejscu delikatne dziureczki. Yy, natomiast drugi niestety jest przegnity na wskroś. I teraz misja poboczna. Yy, ponieważ takie, takie coś kosztuje tysiąc dwieście zeta, plus wysyłka, plus V A T, plus cło. Także ogólnie dwa by wyszły cztery i pół tysiąca. Fakt faktem byłoby już z szybką i z uszczelką gumową, ale uszczelkę gumową mamy, szybkę sobie zlecimy wykonanie. Natomiast yy, no trzeba to naprawić. Już tutaj podjąłem próby i zaraz będziemy kombinować. Już próbuję, podejmuję próby swoim parkiem maszynowym do robienia takich, takich tych listeweczek, bo one są tak zaokrąglone z taką fazą, żeby trzymały uszczelkę. No i dobra, najpierw na blaszce z zapasem musimy sobie wyrobić tę faskę taką, która jest. Akurat umieściłem sobie tutaj dystans, który mi dystansuje, tutaj klinuje mi blaszkę, więc jestem w stanie w prostej linii sobie na zrobić to żłobienie w odpowiednim miejscu i zaraz będziemy próbowali to zaginać do góry. Odpowiednio sobie tutaj zetniemy i może się to uda zrobić. Rolujemy. No i trzymając tutaj blaszkę, wiem, że ona mi się równo względem swojej szerokości fazuje. No i dobra, tu jeszcze na tym moim wspaniałym pierdolniczku możemy powrócić do tematu tych szybek uchylnych. Yy, tak więc metodą prób i błędów udało się dorobić, zresztą to co widać na filmie, yy, parę, parę razy podejmowałem przeróżne próby yy, zaginania, podginania yy, na różnych blaszkach. Sobie to testowałem. O, pyk, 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 na rowkarce. Aż w pewnym momencie doszedłem Do tego, jak zrobić. I mam tutaj już właśnie wykonane te dwa elementy, te dwa elemenciki, które w tej chwili mamy tutaj zgnite. Także dolny element w tym kształcie właśnie takiej podkowy, która ma chwytać uszczelkę, i tutaj ten fragmencik. I teraz jeszcze będę musiał wysilić szare komórki, żeby rozkminić jak sobie, jak zrobić ten łuk. Jeszcze nie mam pomysłu, to jeszcze też muszę rozebrać, ale to jest to wszystko tak zastałe, że akurat się jeszcze, że tak powiem, rozpuszcza w W D czterdzieści, jeszcze będę musiał zapsikać. No, także, także to się udało, fajnie, cieszę się. To jeszcze będzie do ścięcia na wysokość, <clears throat> bo to jest trochę niższe, ale, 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 ale jest fajnie, także, także, także uda, uda się może zaoszczędzić trochę kapuściana i zrobić to samemu. Akurat to yy, warto zrobić samemu, yy, bo na przykład te, ten element, który tam robiłem na dachu od wewnątrz, te, te wzmocnienie, to lepiej było zamówić. Ale zrobiłem yy, i mam. I mam, i nie muszę czekać. Dobrze. Także tak. No i wyszło to tak. Sam właśnie nie wiem. Ogólnie to jest zasłonięte, bo tutaj dochodzą takie ramy wokół szyby, a zaraz ramy się kończą i już przychodzi podsufitka. Ja to też robiłem z takim założeniem, że w sumie mm, jakoś nie spuszczałem się, żeby to było super równo, no bo później myślałem, że pomaluję się pędzlem i tak dalej, i tak dalej, żeby to właśnie tak spatynować jak wszystko tutaj pozostałe. Ale co? Ale i tak to będzie zakryte. No ale dobra, zrobiłem. Narobiłem się jak głupi przy tym. I w sumie co? Zajęło to z pół roku ostatecznie, zanim to wstawiłem, albo nawet lepiej, od momentu jak zacząłem, więc lepiej było, lepiej było to kupić, zamówić, by przyszło sobie oryginalne, bym wstawił i się nie męczył ze zrobieniem, ale w sumie zrobiłem sam, tak samo jak i filmy robię sam. Także wrzucam teraz film zaraz po tym filmie z budową monokoku, no ponieważ on ma bardzo słabe wyświetlania, żeby pobudzić, żeby pobudzić algorytmy, wrzucam od razu szybko kolejny film. Także musicie dać mi znać, czy lepiej wrzucać częściej takie bardziej szczegółowe, czy może wrzucać rzadziej, ale już z takim projektem od A do Z. Zapraszam do lajkowania, komentowania i do subskrypcji. Zostawcie komentarz pod filmem, jeżeli możecie, żeby to pobudziło algorytmy. Możecie też udostępnić filmik na jakiejś platformie, to będzie super. I do następnego. A, że... No tak.